Siemanko, z tej strony Pocisk i dziś po raz kolejny zrobimy sobie opening. Taki mały opening na moim drugim koncie. Tak to tutaj wygląda. Mamy trzy big boxy, jedną zwykłą skrzynkę, to bierzemy sobie już na wstępie monety i mamy megaboxa. Myślę, że może coś wypaść, ponieważ no, dość długo nie grałem na tym koncie, a ostatnia postać, jaka wypadła, to jest Dar- Daryl i mamy dość spore szanse na bardzo rzadkiego zadymiarza. Na Epika mamy też, też dość, dość spore. Trzymajmy kciuki, że coś wypadnie. Myślę, że możemy sobie zacząć od Big Boxa. osiemdziesiąt dziewięć monet, nie ma nic. No, skrzynka, nie ma nic. Może zagrajmy sobie jedną gierkę jeszcze, zanim otworzymy sobie kolejne skrzynki. Zagrajmy sobie solo szelką. Trzymajcie kciuki, aby coś wypadło, bo naprawdę chciałbym w końcu dropnąć jakąś legendę na jakimś innym koncie, bo legendy, legendy mam tylko na swoim głównym koncie i na koncie, które dostałem od kolegi za darmo. Ponieważ stwierdził, że już nie będzie grał w Brawl Stars i pozwolił mi zaopiekować się jego kontem. W sumie może za niedługo zrobimy sobie odcinek na tamtym koncie właśnie. <laughs> Dobra, spróbuję tamtego bula podjechać. Łatwiutko. Masno, masno ni. Tu jest Primo. Jezu, ale zepsułem gadżet. Kurde, boję się, że na mnie skoczy. No właśnie. Dobra. Ale ja miałem ulta, a ult, czyli jak wiemy, jest przepotężny. No i mamy wina. Damy sobie uśmiechniętą minkę. Dobra. Lecimy otwierać kolejne skrzynki. Big Box. W Big Box nie ma znowu nic, kurczę. Hokus pokus czary mary, w tym boksie jest twój stary. I nie ma nic. Dobra. Hokus pokus czary mary, niech w tym boksie będzie mój stary. Proszę, nie ma nic. Zgadłem? Zgadłem. Niestety nie ma nic. Supercell nie był taki łaskawy i nic mi nie dał. O, ale szkoda. Szkoda, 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 że nic nie ma. Zobaczmy teraz, jakie mamy szanse. Nawet się nie zwiększyły. O kurde, grubo. Fajnie. Fajnie, fajnie. A w sumie nie będę ulepszał. Pozbieram i ulepszę sobie Shelly.
Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie kliknąć subika i łapki w górę. No i co? Elo, do następnego.